Państwa na drugiej części konferencji prasowej po meczu Wisła Kraków Odra Opole. Jest ze mną trener gospodarzy pan Mariusz Jop. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Trenerze, poprosimy tradycyjnie o parę słów podsumowania.
Na pewno jesteśmy rozczarowani wynikiem, bo y, grając u siebie przed taką publicznością chcemy wygrywać. Y, Myślę, że tą chęć, wiarę było widać w zespole. Y, Z mojej perspektywy tak to wyglądało. Y, Myślę, że całkiem dużo stworzonych sytuacji w pierwszej i drugiej połowie przy tak skomasowanej obronie to nie jest łatwe. Oczywiście irytujące były te sytuacje, w których rywal od siódmej minuty praktycznie próbował przeciągać każde zagranie, natomiast no, my musimy być na to gotowi jako zespół, bo zespoły po prostu inne będą próbowały tego na pewno częściej. Natomiast z perspektywy gry defensywnej na pewno zdecydowanie za łatwo traciliśmy te bramki, bo, bo rywal, który był kilka razy w naszym polu karnym w całym meczu, zrobił nam, strzelił nam dwa gole i to jest na pewno coś, co, z czego nie jesteśmy bardzo zadowoleni. Dziękuję.
Bartosz Karsz, bardzo proszę.
Dobry wieczór. No tej grze defensywnej już pan powiedział, a czy zgodzi pan z takim czymś, że za dużo dzisiaj było takich prostych błędów, no nawet takich nieumiejętności, może nie tej nieumiejętności, co chyba braku koncentracji w przyjęciu piłki podanej z dziesięciu metrów. To się oczywiście może zdarzyć, ale dzisiaj takich prostych strat chyba było za dużo.
Było, było dużo, szczególnie w drugiej połowie, gdzieś czasami zbyt długo czekaliśmy na to, żeby podjąć decyzję i, i, i gdzieś to podanie było blokowane. Nie wiem, czy to jest kwestia koncentracji. Myślę, że kwestia może chęci przyspieszania trochę gry i gdzieś w takich prostych sytuacjach za nerwowo działaliśmy czasami. Oczywiście te, te błędy takie indywidualne wyprowadzenie, proste straty dają czas rywalowi na odpoczynek i, i oczywiście no, z perspektywy naszego zespołu było trochę za dużo takich, takich sytuacji w tym meczu na pewno.
To jeszcze o to przyspieszenie chciałem spytać, bo w drugiej połowie jak tą grę przyspieszyliście, szczególnie po wejściu Kacpra Dudę, no to Odra była w jeszcze głębszej obronie niż przed przerwą, natomiast czy pan trener odnosi też takie wrażenie, że właśnie tego brakowało przed przerwą, że żeby przyspieszać niektóre ataki, bo dzięki temu, że tego nie robiliście, rywal się mógł dobrze odbudowywać w obronie i, i sprawnie bronić.
Tak, no oczywiście my chcemy, jeżeli rywal broni się nisko, grać szybko, grać na jeden, dwa kontakty, no nie zawsze to nam wychodzi. Poza tym też musimy pamiętać o tym, że no w pierwszej połowie rywal ma więcej siły i po prostu mocniej, ciężej pracuje, jest bardziej agresywny, szybciej przesuwa. Na pewno jest to robić trudniej i tutaj jest dlatego ważna tak bardzo ta cierpliwość, bo, bo wiemy, że jeżeli rywal większość czasu się broni, to, no to przyjdzie taki moment w drugiej połowie, czy w drugiej części tej drugiej połowy, że, że zabraknie mu po prostu sił i, i my będziemy w stanie wykreować więcej tych sytuacji.
I to jest dosyć naturalne, że, że w tych pierwszych połowach zespoły, które grają w taki sposób i jeszcze celebrują każdy wyrzut z autu, każde wybicie z piątki, szukają fauli, żeby, żeby złapać ten oddech, robią to skutecznie. To jest, wydaje mi się, dosyć naturalne.
I ostatnie moje pytanie, tylko dwie zmiany. Czy to oznacza, że ci zawodnicy, którzy byli, pozostali na ławce, nie są gotowi na to, żeby dać impuls drużynie, nie wiem, na piętnaście dwadzieścia minut takiej sytuacji, kiedy no, gonicie wynik?
Znaczy, uznałem, że ci, którzy są na boisku, wyglądają na tyle dobrze, że nie ma potrzeby ich zmieniać.
Tobiasz Pacholski.
Dobry wieczór, panie trenerze. O Bodzicia chciałem zapytać, ponieważ nie było go w kadrze meczowej. Czy to jakiś uraz, czy po prostu pańska decyzja?
Uraz.
No i chciałbym na pewno też dopytać o Federico Duarte. Są czasami tacy piłkarze, którzy z nieoczywistych sytuacji potrafią zdobywać piękne bramki i mają takie problemy z sytuacjami sam na sam, bo to nie, nie jest już pierwszy raz, kiedy Duarte w takiej prostej sytuacji nie trafia, a piękne bramki zdobywa i chyba to jest właśnie tego typu piłkarz.
No nie wiem, czy akurat nie wykorzystał tej sytuacji, natomiast no, oprócz tej miał jeszcze też inne dobre momenty. E, też przypomnę, że rzut rożny, który, po którym zdobyliśmy bramkę, to, to Duarte wywalczył tą piłkę, nabijając obrońcę, zagrywając piętą, więc jest to chłopak, który na pewno daje, daje z siebie zawsze wszystko, ma dużo, dużo energii, pracuje dla zespołu, więc oczywiście to, to nie zawsze będzie tak, że będzie skuteczny. Była to super sytuacja do tego, żeby zdobyć gola, ta, ta na jeden na jeden z bramkarzem, ale no nie wykorzystał jej. No, chciał, czasami tak jest, że bramkarz też e, obroni w jakiś bardzo, bardzo ładny sposób.
Drugi mecz z rzędu niewygrany. Wspominał Pan o tych łatwych, traconych golach, błędach w defensywie. Chciałbym tak dopytać, czy no tak nie wróciły trochę stare demony z tego poprzedniego sezonu, czyli trochę nieskuteczności, trochę niechlujności, trochę jeszcze czegoś innego.
Nie wiem, no myślę, że to chyba za szybko wyciąganie takich wniosków. Oczywiste jest, że my nie wygramy każdego meczu. Yy, natomiast dla mnie jest istotne to, że zespół yy, bardzo mocno pracował na to, żeby stwarzać sytuację, żeby yy, to spotkanie wygrać. Natomiast no, czasami się tak zdarza, tak jak mówię, my jesteśmy rozczarowani, jeżeli chodzi o wynik, bo, bo chcemy wygrywać. Natomiast no, musimy to przyjąć, że, że dzisiaj straciliśmy punkty. Najbliższy mecz, jaki jest przed nami, jest to szansa do tego, żeby zdobyć kolejne trzy i, i na tym się teraz będziemy skupić.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Wojciech Duś.
Panie trenerze, ciekawi mnie pana motywacja przy zmianie Kuziemki.
Jeszcze raz, przepraszam.
Motywacja przy zmianie Kuziemki. Czemu pan go zmienił?
Wiem, że Kozłapko jest kurczę i już miał ciężko, żeby kontynuować grę. To był powód.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję Państwu bardzo. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.